Cześć, witam wszystkich. Jak być może pamiętacie, sklejanie poprzedniego Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt zaczęliśmy od silnika. I tutaj nic się nie zmieniło, tak samo jest i tym razem. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na relację ze sklejania silnika do Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt D trzynaście. Trochę się więc powtarzam, ale powtarzam się i w tej materii, że zapraszam bardzo serdecznie.
Tak, yy, oczywiście na początku jest pierwsze cięcie. Zaczynamy od bloku silnika. Wszystko oczywiście pasuje świetnie, nie ma żadnych problemów. Znakomicie się to skleja. Tu z kolei e, przyklejamy elementy e, silnika, które znajdują się z tyłu. E, nie wiem, czy tam jest e, chyba rozrusznik. No, w każdym razie różnego rodzaju detale, które są najbardziej widoczne z tego całego zestawu detali tutaj w tej jednostce napędowej. To jest właściwie taki model w modelu. Zresztą nic dziwnego, że I B G Models wydało go właśnie osobno również. Można sobie sam ten silnik kupić razem z generatorem startowym i z takim wózkiem pod silnik jako właśnie osobny model. Także takie rozwiązanie też zastosowano. Dalsze elementy, w tym turbosprężarka. No i malowanie. Czarny podkład to Xtreme Metal, w sensie podkład Black Base, a potem użyłem koloru aluminium i gunmetal odpowiednio, tak jak pokazuje instrukcja.
No i tu jest właśnie srebrny, a tu gunmetal. I tu też. Tak samo z pokrywami głowic i górną pokrywą silnika. Jak widzicie, montaż tego wszystkiego po malowaniu przebiega bezproblemowo. Tutaj tylko trudno było prawidłowo trafić w otwór montażowy, ale też się to udało. Kalkomania, ponieważ uwaga, na silnik przewidziane są kalkomanie. No i tutaj właśnie jedna z nich już została, jak widzicie, naniesiona z boku. Tak to wygląda. No, trzeba trochę markwitów zastosować też. Tak samo na działko, to takie dziwne coś, co tam widzicie, to jest właśnie działko. No, też ma kalkomanię na skrzynce amunicyjnej. Tam zdaje się było pokazane, jak ma być ułożona. No i po jego umieszczeniu w wale, znaczy imitacji wału, można przykleić silnik do ściany ogniowej razem z dźwigarem.
No, tak to wygląda, więc teraz pora na nieco washy. Wash do silników z A K Interactive, tak samo olej silnikowy. Tu chyba trochę wszedł reakcję z tą farbą, no ale ogółem wygląda to całkiem nieźle. Oczywiście tutaj <laughs> jest zdecydowanie za dużo tego washa, no ale wiadomo, nadmiar zostanie zebrany. No i jeszcze trochę tutaj na rury wydechowe. No i teraz pora już na galerię nie końcową, ale na galerię z tego odcinka. I jak wiecie doskonale, na ci, którzy przyszli tutaj pierwszy raz, no to może jeszcze nie wiedzą, ale się dowiedzą. Potem będzie jeszcze moje podsumowanie odcinka.
No i tak wygląda silnik, zresztą nie tylko silnik, jak widzieliście. A co będzie w przyszłym tygodniu? No pewnie kokpit. Taką przynajmniej mam nadzieję. No ale jak to zwykle bywa, zobaczymy. A na razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, dziękuję za wszystkie lajki, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!